Cześć, z tej strony Adaś. Na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest 49? Już gubię rachubę. 49. odcinek naszej przygody z grą LEGO Indiana Jones 2 Przygoda trwa, którą przechodzę oczywiście na 100%. Witam was bardzo serdecznie. Niedługo kończymy Świątynię Zagłady, ale najpierw poziomy superpremii. Słuchajcie, jest fajnie, bo siedzę sobie przy komputerze, za oknem pada deszcz, dosyć w ogóle gwałtownie. Ja tu sobie siedzę w ciepełku, niczego mi nie brakuje, no kocham życie, ale tak sobie kurde myślę, znaczy myślę, no musicie się dowiedzieć, że ostatnio wszystko mi się psuje. Komp mi się zepsuł, w sensie laptop stacjonarnego, no o stacjonarnym nie mówię, bo Lego nagrywam na stacjonarnym, więc na szczęście tutaj nie ma problemu i tak miałem organizacyjne problemy troszeczkę ostatnio. Co jeszcze mi się ostatnio zepsuło? Dysk mi się zepsuł i straciłem wszystkie dane z Ratcheta i Clanka i z Mass Effecta. Także nie wiem, co ja zrobię. Dlatego też tych dwóch serii ostatnio nie ma na kanale. Tak samo jak Jedi Fallen Order. No ale mam nadzieję, że jakoś do nich wrócimy, nie? Dobra, i jeszcze raz. Kurde. Zrobimy to tak. Po co mi rowerek? Po co mi rowerek? No i słuchajcie, coś muszę... Muszę sobie kupić tyle rzeczy teraz. Nowy dysk. Muszę naprawić laptopa, jeśli mi reklamacji nie uznają. Muszę kupić nową myszkę, bo z tą to jest dramat totalny. Także no, bardzo dużo się dzieje negatywnych rzeczy w moim życiu. Dlatego dobrze, że nagrywam teraz serię. Szkoda, że nie jest to gra, którą lubię, ale w życiu nie można mieć wszystkiego, moi drodzy. Zapamiętajcie to. Dobra. To teraz chodźmy tędy. O, zapomniałem, że się nie da. Ojeju, jeju. Widzicie właśnie, dlatego jestem w złym humorze dzisiaj i w złym humorze to nagrywam. Organizacyjnie się posypałem, finansowo się posypałem, nic mi nie wychodzi, także zarażam was pozytywną energią, nie? Nie, naprawdę, słuchajcie, jest dramat jakiś po prostu. Dobra, jeszcze tutaj sobie... Kurde! Jeszcze jakby się to dało... Już, słuchajcie, mi nie zależy na biciu tego rekordu. Fakt, że zależy mi na tym, żeby spędzić tutaj jak najmniej czasu, ale no nie mam aż takiego parcia w tym kierunku.
Dobra. Tutaj jeszcze te 10 tysięcy. Tutaj jeszcze zbierzmy te 10 tysięcy. Na tych płotkach. Okej. Okej. Mamy 481 tysięcy, jesteśmy prawie w połowie. To teraz czas jeszcze zrobić ten taki nasz standardowy rajdzik po drzewkach. Tutaj ominąłem 1000, ale to nam chyba nie zrobi wielkiego problemu. Okej, i już pominąłem. No kurde, co jest? Nie trafiam. No, już ma to większy sens. Okej, prawie 600. No dobra, walić, walić ten 10 tysięcy, sobie poradzę bez nich. Okej. Kurde. Dobra. Już mamy 700 tysięcy. Okej. Dobra. 762 tysiące. Czy jakoś tak, już się pogubiłem. Już słuchajcie, jestem tak zdenerwowany jakoś życiowo, że już mi nie zależy, naprawdę. Już mi po prostu, już mnie to przestało obchodzić. Już mnie nic nie obchodzi. Już się może świat dookoła walić, mnie to nie będzie obchodzić. Jest mi po prostu strasznie smutno, że ostatnio nic mi nie wychodzi. Dobra, jeszcze 50 tysięcy. Muszę wrócić do autka i spróbować coś tutaj zrobić. Jeszcze przy okazji tutaj. I tutaj. No, to jeszcze 16 tysięcy raptem. Kurde!
No, rekord pobity, nawet się nie starałem już. Także okej. No, fajnie, udało się, ale mam to gdzieś. Nie, słuchajcie, no wiecie, jakie to jest wrażenie, że jak ci się wszystko psuje, to jest tak, brzydko teraz powiem, nieadekwatnie do tej gry. Nie używam takich słów zazwyczaj, kiedy gram w gry Lego, ale no kurde, gdzie się nie odwrócisz, dupa z tyłu. Naprawdę. No. Straszne. Jestem tak sfrustrowany moim sprzętem. Dobrze, że mi się mikrofon nie zepsuł, jeszcze tego by brakowało. Dobra, tutaj byliśmy ostatnio. Ja sobie odpalę wynik razy 3 i szybkie budowanie. I to jest chyba wszystko, co aktualnie mam z różnych tutaj monet. <clears throat> Jeszcze myślę, bo myślenie ma przyszłość. Wejdźmy sobie do tego samolotu sobie wejdźmy i spróbujemy zobaczyć tak bardziej z góry, co tutaj jest. I w sumie nie widzę. Słuchajcie, w ogóle ile nam postaci zostało do kupienia? 3. Troje postaci. Tak? No to kupmy. Tylko ja się zastanawiam, gdzie one są do kupienia. Wylećmy tutaj, może w tej świątyni są. Tak. Nie, <laughs> jego już kupiliśmy, dobra. To idziemy po postać z ładunkiem wybuchowym. Ja się później będę... O, muzyka się zmienia. Słuchajcie. Czy to jest spowodowane faktem, że tutaj mogą być jacyś niemilcy? Tak. Już ich nawet widzę. Aha, ale tu potrzebuję w ogóle postaci z mieczem, żeby ich pokonać. No kurde, super. Dobra, ale weźmy się za nich w końcu i faktycznie ich załatwmy, bo przydałoby się. Tu gdzieś chodził taki thug, znaczy z mieczem. Jeszcze starca wioski poproszę, to już w ogóle będę przeszczęśliwy. Gdziekolwiek jesteś, stary człowieku. O! Proszę bardzo. Dobra. To chodźcie, idziemy walczyć. Idziemy walczyć tutaj z tymi niemilcami. Proszę bardzo. Na razie ich wszystkich rozbrajam, ale zaraz się nimi już ich zaraz będę wykańczał. Okej.
Dobra, chyba to już jest serio ostatni. Tak. Teraz już ten główny nam został. Zabójca z Pankotu. Elegancko. To został nam tylko jakiś pan w kapeluszu i Chatterlal. A Chatterlala to no ja wiem, gdzie on jest. Dobra. Potrzebujemy postać z księgą. Mamy. I postać z włócznią. Okej. To nie mamy. To muszę się zmienić w tego... Kurde. Kurde. Co za typ. Dobra, mamy to. Okej. Wyłączmy sobie w takim razie wszystkie bonusy. Nie chcę poziomu trudności dostosowanego do gracza. O. Dziękuję. Dobra. Dzień dobry. Wow, co tu się dzieje? Tu walczą z tymi... Tu żołnierze brytyjscy są. Fajnie. Jeszcze jakby tu gdzieś był Chatterlal, to już w ogóle by było super. To jest ostatni poziom z trybu poszukiwacza skarbów. Także już pewien etap za nami. Okej, zobaczmy w ogóle, gdzie my mamy pójść, bo ja nie wiem. Pierwszy raz w życiu robię ten poziom, zresztą jak wiecie. Okej, co tu mam robić? Aha, tu mam włócznie do wrzucenia. I okej. Co, mam się wspiąć teraz? No, to się wspiąłem. Aha. Jest jakiś element. I gdzie go położyć teraz? O, to jest pytanie. Okej. Wow, bardzo dużo ich jest, tych elementów. Dobra. To by było na tyle. Teraz chodźmy w tę stronę. No i szukajmy dalej. Tu by się przydało 10 tysięcy ukryte. Bym nie pogardził taką kasą. Oj, mamy kolejny taki element. Bardzo mało kasy zebrałem. Póki co. Nie podoba mi się to. No ale dobra. Po prostu chodźmy.
I jak już tutaj dotrzemy, zostały nam dwa. Dobra. Poważne pytanie, gdzie jest reszta? Serio, gdzie jest reszta? Aha, wiem, tam jest potrzebny ten starzec z księgą. I patrzcie teraz. Skarabeusz, sówka, klocek, Dena. Skarabeusz, sówka, klocek, Dena. Okej. Czy ja tu mogę zabrać jakieś pieniądze? Nie ma pieniędzy. No dobra. Już myślałem, że mi się ten kamulec zniszczy. To by było straszne. Dobra, weźmy sobie jednak typa z włócznią. Jakoś mam do niego większe zaufanie. Nie wiedzieć czemu, naprawdę. Okej. No to jak już tu stoi, to możemy go przenieść. Okej. Jeszcze nawet chyba drabinkę zbudujemy. Tak. No to przynajmniej jedna rzecz z głowy. Ale kurde, gdzie jest to? Gdzie jest jakaś kasa potężna? Bo na razie to tutaj nic nie widzę konkretnego. Słabo, słabo. Może da się te złote rzeczy rozwalać, ale niezbyt to widzę. Okej, zbudujmy to. A, okej. No dobra, teraz to ma sens. Okej, dobra. Fajnie, dużo pieniędzy tutaj można. Okej, czyli już go nie potrzebujemy. Wow, ile tu kasy jest do zebrania. I jaki to jest w ogóle fajny pomysł, żeby tę łódkę w lawie umieścić. No spoko. Podoba mi się to. Tak się bardziej... O, niewidzialna ściana. Się bardziej rozejrzyjmy. Aha, o niewidzialną ścianę, co ciekawe, mogę się rozwalić. No, nie wiedziałem nawet. Okej. To razy 3, jak tutaj zdobędziemy pieniędzy. No to słuchajcie, nawet nie chcę mówić. Ile my tu będziemy mieli. Fajnie, fajnie.
Dobra, tutaj mamy mini zestaw do zdobycia, ale jeszcze nie. Mamy prawdziwego poszukiwacza. Chyba było 60 tysięcy. Mi się nie zdziwił. No ale patrzcie, jak ładnie. Kurczę, podoba mi się to. Taki się czuję nawet nagrodzony za ten poziom w tym momencie. I mamy te pieniądze. Teraz pytanie, skąd wychodzą ostatnie postacie? To jest bardzo ważne pytanie w kontekście ostatniego odcinka. Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Dobra, robimy jeszcze taką rzecz. Teraz wynik razy 3. Szybkie budowanie. I ruszamy. Tryb poszukiwacza skarbów. Jezioro lawy, tak się nazywa. Tak się nazywa ten poziom? Jezioro lawy. Fajnie. Dobra. Ostatnio zajęło nam to 5 minut, teraz będziemy trochę szybsi. Jednak. Bo wiem już wszystko. Wiem, gdzie czego szukać. Klocek, Dena, łania, kojot znaczy. I krzyż. Kojot, krzyż. Dobra. I zeskakujemy. Tak jest, elegancko. I dalej. Teraz tędy. Pójdziemy, pobijemy rekord przy okazji. A co? Kto mi zabroni? Dobra. I mamy drugie. Teraz trzecie. Okej. Tak naprawdę to będzie ostatnie. Bo pójdziemy sobie tutaj. Tak. Dobra. Półtorej minuty dopiero nam to zajmuje, więc spoko. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. I cyk. Dobra, i ostatni teraz. I przesuwamy.
Dobra. No, weź rzuć to. Co za typ. Dobra. Już nie marnujemy czasu na budowanie tego, bo nie ma po co. Z tego i tak będą marne pieniądze. Chociaż może. Grosz do grosza, nie? Wszystko się liczy. Czy ja w ogóle wbiłem szybkie budowanie? Chyba wbiłem, nie? Tak. Nie, no zawsze to są 3000, słuchajcie. To dużo. Już mamy 15 tysięcy. Dobra, tutaj szybkie budowanie. I wpadło do lawy, ale się tym nie przejmujmy. Okej, musimy zdobyć po prostu 3 takie kręgi pieniążków i będzie wszystko cacy. Dobra. Opłyniemy teraz wszystko tutaj dookoła. Okej. 133 tysiące mamy. Rewelacyjnie. Tak. Super. 195 tysięcy. Prawie 200. Fajnie. No i rekord pobity. Super. Elegancko. Nic tylko się cieszyć. W następnym odcinku uda się zdobyć wynik razy ileś tam. Ile tam jest. Słuchajcie, gdzie są ostatnie postacie? To jest najbardziej zastanawiająca rzecz. Teraz, w tym momencie. Pojazdy mamy wszystkie? Nie mamy wszystkich pojazdów. I też nie wiem, gdzie są. Więc nawet nie będę tego komentował. No nic, następny odcinek pewnie będzie bardzo długi, bo to jest finał hubu, to one są długie. Został nam ostatni mini zestaw, także wiecie. No już nie ma odwrotu. Muszę w następnym odcinku zdobyć wszystko i koniec. Pytanie tylko jak? <laughs> Chyba że jest coś, o czym nie wiem, nie? Bo to zrobiłem, to tam... Chrzanić to. Naprawdę nie. A mogę zrobić to jeszcze raz w sumie. Nic mi do tego.
Aha, tak, tutaj się zawraca. Dobrze pamiętałem? Tak. No i gdzie teraz? Już nie pamiętam. O. Proszę bardzo. No i nic z tego nie mam, bo już wszystko zrobiłem. No to co mam z tego mieć? Tutaj mamy Molerama. On był istotny dosyć, żeby go kupić. No ale tak poza tym to nic szczególnego tu nie ma już. No i nie wiem, kurde. Wrócimy do Szanghaju i będziemy szukać tego ostatniego pojazdu. Podejrzewam, że to tutaj. A może nie tutaj. Na co mi to wygląda? Właściwie to może być wszystko. Moment. Wóz taki. Śmaki. O! Czy to jest możliwe, że to oni mi zostali? Do tego? Do kupienia? Bo mi się nie zdziwił. Tak. No wychodzić, wychodzić dalej do mnie. Nie? Ale słabo. No bez sensu. To ja się tutaj tak staram. O! Okej. Następni. Jeszcze. Chodźcie tu. No musicie w końcu... Jest! Dobra. Szanghajski chuligan. No. To została nam jeszcze jedna postać w kapeluszu. Nie wiem kto to i nie wiem czemu nie ma na przykład takiej osobistości jak Chatterlal właśnie, ale no spoko. To jeszcze jeden pojazd by się przydał i już w ogóle byłbym szczęśliwy. No nic. Jakieś to wszystko takie, nie wiem. Może jeszcze jakiś wyścig został, o którym nie wiem. Weźmy, przelećmy jeszcze tu. Tym znaczy i zobaczymy. Tu jest kraniec mapy, to mnie nie interesuje. Ten wyścig już robiłem, ale ciul, mogę go zrobić jeszcze raz. No. I teraz nie wiem gdzie. Tutaj. No to nie, bo to już robiłem. No. To brytyjskiego oficera mi odblokowywało. No to nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę, nie wiem.
Cały hub mam w zasięgu wzroku. Nie mam pojęcia. No chyba, że tutaj w wyniku tego ostatniego poziomu coś się pojawi, bo tak się czasem dzieje. To nie mówię, że nie, tak, ale... Dziwne, że nie mogę traktorem zebrać tych tutaj, no. Bo one są takie zagadki w całej serii LEGO, że dzięki temu, że na przykład coś tutaj... Zrobiłem wyścig traktorem? Zrobiłem, nie? Tak, zrobiłem. Dobra, słuchajcie. W tym odcinku to by było na tyle. Ja już nie będę robił z siebie błazna. No, widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. No i mam nadzieję, że następnym razem humor poprawi mi się na tyle, że już następny odcinek będzie wesoły. To by było na tyle. Trzymajcie się. I cześć.